Trwają zdjęcia do najnowszej produkcji Michała Kwiecińskiego pod tytułem Filip, w której będziemy mogli Cię zobaczyć. W jaki sposób otrzymałaś angaż?
Michałem Kwiecińskim, jak się okazuje, znamy się z drugiego sezonu Szadzi. Przez tą współpracę ogólnie gdzieś tam mnie znał, ale to nie jest też taka duża rola. W sumie chyba tutaj najbardziej zadecydowała moja aryjska uroda. <laughs>
Tak, wcielisz się w rolę panny młodej. Czy możesz coś więcej zdradzić na temat, na temat tej postaci?
Mały epizod, więc tak nawet zdziwiłam się, że będziesz pytać o tą postać, aczkolwiek zgodziłam się dlatego, że chcę mówić dosłownie dwa zdania po niemiecku, a w ogóle nie znam tego języka, więc mówię, kurde, dobra, no to zróbmy to. Ale tak nie...
A jak się uczyłaś właśnie, jak nie znasz języka?
Jest taka dziewczyna, która w ogóle pracuje jakby przy tym filmie i nadzoruje, bo tam nie wszyscy aktorzy, którzy mówią po niemiecku, mówią po niemiecku, <laughs> więc jest taka dziewczyna, która tego dogląda i no umówiłyśmy się na parę lekcji. No i tak, to
Właśnie tak jak wspomi-, wspominasz też, Filip to produkcja międzynarodowa. Jaka atmosfera panuje na planie? <laughs>
jest bardzo fajnie, w sensie to jest zawsze takie wyzwanie, jeżeli trzeba się dogadać po angielsku, no ale kurczę, wszyscy, wszyscy jednak mówimy w tym języku, lepiej, gorzej, ale zawsze się da dogadać. No i to jest super, nie? To żeby tak przy okazji jeszcze wspólnej pracy się poznać.
I Filip jest kręcony właśnie teraz w Toruniu. Czy byłaś wcześniej w tym mieście, czy to pierwszy raz?
Byłam w Toruniu kiedyś, dawno temu, ale w ogóle Filip jest kręcony w całej Polsce. Jedziemy za tydzień do Boszkowa, a wcześniej był kręcony jeszcze we Wrocławiu. To mega robiło wrażenie. No, wiesz, na ulicy po prostu były rozwieszone te flagi hitlerowskie, to, to mega. I mój chłopak wziął mnie i mówi, ej, chodź, pokażę ci coś, zobacz, coś tu kręcą. Ja tak patrzę, mówię, a ja gram w tym filmie.
<laughs> Właśnie jako panna młoda grasz w takiej pięknej sukni. Długo trwała twoja charakteryzacja?
Przymiarki tam chwilę trwały, ale to w ogóle jest taka ciekawostka, że to jest rzeczywiście autentyczna suknia z tego, z tego czasu w ogóle, ona jest starsza ode mnie, także no duży mam do niej szacunek i bardzo o nią dbam, żeby jej nie <laughs> zniszczyć. No ale piękna jest.
I oprócz Filipa, tak jak już wspomniałaś, wzięłaś udział w różnych innych produkcjach. Która z twoich postaci, z twoich ról jest twoją ulubioną, pozostaje twoją ulubioną?
Mm, no jak na razie to chyba ta Skazana. Jest taki nowy serial w T V N-ie, Skazana, który wyszedł dopiero i no jeszcze nawet cały się nie ukazał na playerze, ale ta rola Wiki, czyli <laughs> może no takiej łobuziary, to jest chyba moja ulubiona jak do tej pory. Ale jeszcze tego nie widziałam, więc może tak mówię, a <laughs> wyszło.
<laughs>
Zobaczyć, co z tego wyszło.
A jaka jest twoja wymarzona rola? Co chciałabyś, kogo najbardziej chciałabyś zagrać w przyszłości?
Trochę w te wakacje już spełniłam te, to, to moje marzenie, bo zawsze tak się śmiałam, jak byłam jeszcze w szkole teatralnej, że moją wymarzoną rolą jest Lara Croft <laughs> w Tomb Raiderze. I w tym roku y, troszkę udało mi się to tak y, połączyć, bo nagrywaliśmy film, w którym jakby główną tematyką była paramilitaria, generalnie bycie taką właśnie dziewczyną do zadań specjalnych, o, tak powiem. <laughs> Właśnie taki, taka rola mm, fizyczna, wiesz, taka dziewczyny, która kurczę jest taką super bohaterką albo coś, to, to jest mój klimat.
Mhm. Też już wspomniałaś czas nauki. Jak wspominasz właśnie studia, akademię?
Super. Ja skończyłam Wrocław, Wydział Dramatyczny i coś w tym jest, jak to mówią, że to nie ty wybierasz szkołę, tylko szkoła ciebie, nie? Ja bardzo się cieszę z tego wyboru. W ogóle pochodzę z Olsztyna, także przejechałam całą Polskę do tego Wrocławia. Pojechałam tam sama, w sensie żaden, nikt z mojej szkoły w ogóle nie pojechał do Wrocławia, więc od razu na głęboką wodę. Ale bardzo fajnie to wspominam. Kurczę, jednak potrzebowałam takiego wyjechania z domu.
Mhm.
No i też ta świadomość, że się spełnia marzenia, nie? No to
Tak, tak.
od razu cię uskrzydla. Więc bardzo.
Mhm. A według ciebie co jest najtrudniejsze w aktorstwie?
Wtedy, kiedy się nie gra.
<laughs>
Wtedy, się, kiedy się czeka, jak dla mnie. Może to jest takie no, moje podejście, w sensie, że ja nie, nie boję się grać, nie boję się, że czemuś nie sprostam. Raczej traktuję to jako wyzwanie i no dobra, spróbujmy, zróbmy to. A jakoś tak nie, że nie przeraża mnie to, tylko motywuje. A teraz, kiedy właśnie nie mam co robić, to jest najtrudniejsze w aktorstwie, uważam i, i, i widzę to teraz, bo kurczę, tak się śmieję, że nikt nam tego w szkole nie mówił. No wiadomo, był czas pandemii, sratatata, ale jak już minął tak naprawdę, no bo plany filmowe działają normalnie i tym jest tak, że właśnie nie ma co robić, to, to wtedy co robić, jak nie ma co robić? To jest trudne.
A właśnie wielu aktorów też mówi, że w aktorstwie najtrudniejsze jest, y, zarobki są trudne oraz wieczne czekanie na rolę. Tak właśnie, więc to już się któryś raz powtarza. A masz w rodzinie aktorów?
Nie, w ogóle nie. To ja, ja pierwsza to wymyśliłam. <laughs>
A kto jest dla ciebie taką największą aktorską inspiracją? Kto najbardziej cię inspiruje?
Znaczy ja podziwiam generalnie zawsze aktorów, którzy wcielają się w role, wiesz, które są bardzo daleko od nich. Maja Ostaszewska na przykład jest dla mnie, znaczy ja dopiero w, W, w tym roku, kiedy ona nagrała e, Body Ciało i Pitbulla jednocześnie, zobaczyłam, wow, to tak można w ogóle, wiesz, no. I, i to mi tak dało taki obraz tego, jak, że w ogóle sky is the limit, nie? Zawsze bardzo imponuje mi to, jak muszę grać, w sensie jak znajduję się na planie z takimi już nazwiskami jak Ola Popławska czy Maciek Stuhr, nie? No to już jest takie dla mnie, kurde, ja tu rzeczywiście jestem. Jestem strasznie wdzięczna za to, ale nie mam czegoś takiego, że to mnie w jakiś sposób onieśmiela. Bardziej właśnie też jakoś tak jestem taki chojrak. <laughs>
<laughs> A jakie masz plany na kolejne lata? Znaczy wiadomo, teraz taki czas pandemiczny, jeszcze nie wiadomo, jak to teraz będzie, więc niektórzy mówią, żeby nie, nie planować w ogóle, bo trochę bez sensu, no ale...
Zawodowo to w ogóle tutaj to się nic nie zaplanuje.
Mhm.
<laughs> Zawodowo to nie ma zaplanowane. Mam nadzieję, że będę się dalej rozwijać i to na pewno, ale tak prywatnie to nie wiem, jestem na drodze kupienia mieszkania, także to jest mój teraz naj-, cel na najbliższy czas, bo w ogóle jestem przerażona dorosłością.
Mhm. A oprócz aktorstwa masz jeszcze jakieś swoje pasje? Coś, co cię tak bardziej zajmuje?
No, tak jakby to trochę jest powiązane z tą rolą, o której mówiłam, czyli jakaś tam fizyczność, wysiłek fizyczny i w ogóle tak przez ten rok nienawidzę w ogóle wracać do pandemii i tak dalej, ale no, zaczęłam bardzo szukać jakichś tam swoich rozrywek y, outdoorowych, poznawać różne nowe sporty i, i chcę dalej to robić, w sensie dalej wchodzić w coś, czego nie znam, bo faktycznie jest y, i co, co się za coś nie wezmę, tak jak, nie wiem, za biegówki, za kajta, e, to kurde, mówię, ale super, ludzie to robią, nie? I, i idę za tym i mam nadzieję, że to nie minie, że ktoś mi mówi, ej, jedziemy zrobić coś. Mówię, no dobra, to jedźmy.
Bardzo dziękuję ci za tę rozmowę i życzę samych sukcesów, wielu nowych ról i żeby pojawiały się te role i propozycje i tak dalej. I ty...
Jejku, dziękuję, że mi napisałaś. Bardzo mi miło.
I super, że znalazłaś czas, bo też właśnie tak ciągle zabiegani jesteśmy i, <laughs> i różnie to wychodzi.
<laughs>
Ale bardzo, bardzo miła rozmowa i jeszcze raz dziękuję.
No, bardzo ci dziękuję i powodzenia tobie również na planach.
Dziękuję, dziękuję bardzo.